Z rozmowy o tym meczu wyłączyć dwa słowa, Kovačević i szkoda, to jaki obraz drużyny nam zostaje?
Lepszej z tygodnia na tydzień. Odnoszę wrażenie, że no, padły, padło parę męskich słów po meczu z Katowicami, które musiały paść. Wyjaśniliśmy sobie, w jaki sposób mamy grać i jak to robić. Więc no myślę, że jest, jest widać ten postęp i, i tego, tego się trzymajmy. No. Musimy poszukać pozytywów. Pozytywy na pewno dwa pierwsze sety, ee, a, a jest na pewno z czego, z czego czerpać naukę, jeśli chodzi o trzeci set, bo, bo takie rzeczy nie powinny nam się zdarzać, które się wydarzyły w trzecim secie, ale no musimy cały czas zostać w walce i, e, i chyba tak było. No myślę, że i, i, i czwarty set, i piąty set, bez względu na to, jak zaczynamy, to, to cały czas staramy się, staramy się być w tej grze i, e, i staramy się cały czas być drużyną, którą ciężko złamać.
No, to niewątpliwie, ale zastanawiam się, co sprawia, że po raz kolejny właśnie po dwóch setach okazuje się, że jakby sił brakowało, to na pewno nie o to chodzi. Wiecie, o co chodzi? Co, co sprawia, że potem jednak rywale dostają swoje szanse od was?
Być może wiemy, ale jeżeli powiem teraz, jaki jest, jaki jest sposób na naszą drużynę, to myślę, że podetniemy sobie sami nogi. Myślę, że niech, niech przeciwnicy odrabiają lekcje. My na pewno wiemy, co mamy poprawić i, i tego się trzymajmy. No, tak jak powiedziałem, nie będziemy, nie będę zdradzał teraz przepisu na, na równą grę z LUK Lublin. Myślę, że ważne jest to, że my potrafimy nawiązać równą walkę z każdym, kto przyjedzie do, na tą salę, bo i z Jastrzębiem, i z Zawierciem jako brązowym medalistą jesteśmy w stanie powalczyć na dobrym poziomie.
No tak, za tobą mam wrażenie bardzo wymagający mecz, bo dużo takiej czarnej roboty wykonywałeś. Może to nie wszystko rzucało się od początku meczu w oczy, co robiłeś, ale ostatecznie no to ty chyba zdaje się byłeś najlepiej punktującym tego spotkania. Taka rola kapitana?
Rolą kapitana jest zmotywować i stworzyć atmosferę na boisku, która przyniesie zwycięstwa. No, nie mówię, że, że nie staram się tej atmosfery stworzyć, ale na pewno musimy, e, musimy popracować nad, nad tym mentalem i nad tym, żebyśmy, żebyśmy takie mecze zamykali w trzech setach. Jeśli chodzi o mnie, naprawdę, no mamy troszeczkę, troszeczkę roszad na pozycji atakującego, więc no, to chyba normalne, że któryś z przyjmujących musi przejąć rolę najlepiej punktującego. E, Wachu zagrał wspaniałe zawody, świetnie na początku zaprezentował się Rafał Faryna, więc no myślę, że to są puzzle, które, które trzeba wyciągnąć z tego meczu i, i na nich budować formę na następne.
Dobrze, panie trenerze, to co czuć po takim meczu? Bo z jednej strony dwa sety, w, której Luk, w których LUK Lublin absolutnie przeważa nad bardzo renomowanym rywalem, a potem co się wydarzyło?
Ja powiem przede wszystkim tak, no na pewno czuć niedosyt, bo wiadomo, że my z każdym zespołem chcemy wyjść, chcemy, chcemy wygrać.
Pierwsza rzecz taka, że powtórzę to, ja jestem naprawdę bardzo dumny dzisiaj z zespołu, bo pomimo kolejnych problemów, które, które gdzieś tam no, z każdą chwilą gdzieś nas dopadają zdrowotnych, dzisiaj zespół naprawdę wyszedł bardzo mocno zmotywowany. Walczyliśmy naprawdę od pierwszej piłki do, do, do ostatniej i naprawdę wielka, wielka czapka z głów przed chłopakami, bo na, myślę, że dzisiaj wyszarpaliśmy to, co, to, co, to, co mogliśmy. Myślę, że na, na, na więcej niestety Zawiercie nam nie pozwoliło. Wiemy, że wiedzieliśmy, tak, że trzy lokomotywy napędzające zespół Zawiercia to Kowacewicz, to Kwolek i Konarski. W momencie, gdy tego jednego zabrakło, udało nam się, można powiedzieć, przez, przez długi czas tych dwóch pozostałych w jakiś sposób zneutralizować. Mieliśmy przewagę w, w ataku, mieliśmy przewagę w bloku, bardzo dobrze graliśmy zagrywką. W momencie tego trzeciego seta i pojawienie się Kowacewicza jakby to też zmieniło. Wiadomo, że on też wszedł z tym zamysłem, żeby tą grę zespołu z Zawiercia odmienić i, i, i to mu się udało. My też wiedzieliśmy, że on dużo tych piłek dostanie, skakaliśmy do niego i mówię, no cała Polska wie, że tą piłkę dostanie i też jest tak, że im ma tą piłkę trudniejszą, tym, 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 tym większe cuda na, na tym skrzydle robi. Na pewno szkoda troszkę tego trzeciego seta, seta szczególnie, bo mieli, mieliśmy gdzieś w tym bliskim kontakcie, prowadziliśmy na początku i, i, i troszkę może szkoda tego, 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 tego trzeciego seta. Natomiast no, jeszcze raz powiem, ja jestem bardzo dumny z postawy zespołu, bo pokazaliśmy naprawdę wielkie serce do, do walki i no, przede wszystkim czekamy na powrót, powrót zawodników do, do, do zdrowia, bo to jest dla nas bardzo ważne, bo przed sezonem pokazaliśmy, że naprawdę w siatkówkę dobrze potrafimy grać, ale to jest warunek, żeby, żeby ci zawodnicy byli zdrowi.
Pierwsze dwa sety to jest ten poziom, na którym drużyna się powinna stabilizować.
Znaczy, no na pewno, na pewno chcielibyśmy grać na takim, na takim poziomie, ale też yy, wiadomo, że to potrzebna do tego jest równa dystrybucja, bo jeżeli gdzieś yy, brakuje w jednym, nie wiem, na środku, na skrzydle, to też ten zespół przeciwny też, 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 też to widzi i wtedy tym pozostałym zawodnikom jest troszkę, jest, jest troszkę trudniej. Także mówię, no tutaj też e, Rafał dzisiaj, dzisiaj zadebiutował, można powiedzieć, już w takim pełnym e, wymiarze. Mam też nadzieję, że ta jego forma też będzie, będzie, będzie wzrastać, że gdzieś z każdym meczem będzie coraz więcej dokładał. Mam nadzieję też, że no, pojawił się dzisiaj Szymon Romaślak, troszkę, troszkę mówię, żeśmy ryzykowali z tym, z tym jego, z tym jego wejściem, ale też, też potrzebuje jeszcze kilku dni, żeby w pełni wejść do treningu.